Na pewno.
I on się psuje trochę z tą moją kierownicą.
Ale ładnie
W sensie, nie wiem, HTZ-em i tym kierowcem jeździ mi się super na kierownicy, a tamten coś lata.
Arek? Arek, chodź na chwilę.
Arek, weź zabierz tego HTZ-a swojego stąd.
Co
było?
Ej, kto mi wytentegował moją Białoruś?
Ja pierdolę.
O kurwa mać.
Kurwa, ej, TCL? Do mnie?
Ja nie
I popatrz tak od tyłu.
Poczekaj chwilę.
Czy coś kurwa może pójść nie tak?
Co tu się dzieje? Hit.
Ty, kto tego? Kto Neila Armstronga odpierdolił? Czekaj, co?
No chodź, popatrz sobie od tyłu na to, nie? I co może pójść nie tak?
Nie mogę się napić.
Ty no, jebnie to jebnie, na chuj drążyć temat.
Arek?
Proste, że tak.
Widziałeś, jak Johnsona ciągnik poleciał?
Elo, siema.
Się widziałem.
Siema Kopi.
Cześć.
Siema Kopi.
Cześć.
Wezwany zostałem. Jestem.
Chłopiec, taki kontencik dzisiaj leci na live'ie.
O, a to jeszcze macie live'a?
Jeszcze mamy live'a.
Ty, Arek, a możesz zostawić zapis, ale na niepubliku?
Mogę.
Oj,
O, to zrób tak, please.
Ja też się boję.
To z tego trzeba szotować.
Za dużo tak, Puszkapowi dam ten i szoty porobi.
najwyżej, najwyżej na prywatny po prostu.
<laughs> Będzie miał kontencik na swój kanał.
Ja już mam trzy zrobione, ale...
No to kurde, nie było cię wcześniej.
Ale gdzie jest przyczepa?
Nie, ja byłem na całym streamie dzisiaj.
Gdzie jest przyczepa RSK?
Na czasie byłem po prostu.
I prawy dolny róg. Wyjebało w pizdu dwunastkę. Jasny chuj, gdzie ona jest?
<laughs> Co jest? Co?
Trzymajcie się w tamtym PGR.
Ej, to jest tak, że tu się coś odpierdala, a my z TCL-em sobie fajeczka, dalej ładujemy te belki, nie?
Ja se kierowcem śmigam po polu.
Bo my to chillerka, oni się kurwa opierdalają.
Gdzie ty widzisz to?
Rzepak siejemy, tak?
Escape'em najlepiej spatrzysz.
Czemu Baki, ty Kamazem jedziesz?
Co jest kamusem? Załadowali kurwa trzy przyczepy. A przyczepa RSK jest kurwa jakiś na uranie człowieku lata w kosmosie.
Ty i teraz ta muzyczka, jak to była? Droga Mleczna? Nie.
Pociąg do gwiazd.
Gdzie jest ta dwunastka RSK? Ja muszę się tepnąć.
Escape i prawy dolny róg.
Mi zaraz płuca wysiądą, nie?
Boże mój.
O, bizon w lewym górnym rogu.
Ej,
Bizon w lewym górnym rogu.
Tobi.
O ludzie, co się dzieje?
Klaudiusz napisał, że przyczepa RSK wróciła do FS19.
O nie.
Mi się wydaje, że ona wróciła do FS, ale kurwa 11.
Gdzie wy ją macie?
To jest jak te memy, co się w wocie ktoś zbaguje i żeby wyrzuciło go z powrotem na malinówkę.
Nie O, cześć Damianos.
Popłakałem się, przysięgam.
Kamus.
No.
Gdzie jest Ereszczanka, no? O, gigant został zresetowany. Też nim wrócę na te. Ja pierdzielę, RSK.
85 piasty wykręciło w drugą stronę, jasny chuj.
Pokaż to.
No wiem, że Ursusy nie lubią pracy z ładowaczem.
Patrz, się do piasty z przodu, nie? Nie ma.
Ale kto tutaj stoi? Ja nie mogę się ruszyć.
To ja. O, i chuj.
Ale ile ludzi masz na live'ie?
Nie wiem, ile jest was ludzie.
100 osób jest.
103 chyba.
To jesteście świadkami najlepszego live'a chyba od czasu 17.
Kurwa. Co się dzieje z tym Ursusem? Halo? Arek, wejdź do garażu i pa. Co się dzieje?
On jest w tym, on jest w upside down, człowieku.
Bez kitu.
Ursus w upside down, nie rozumiesz.
Patrz. Gdzie? Ośkę i tylko... <gasps> O kurwa!
Nie
Zobacz, co się dzieje?
Arek pierdolni mu flip normal, to się odwróci.
Ej, pakiet kurwa belkę kamazem, ale Arek, chodź teraz na pole,
Nie mogę. Ej, bo Hunt jest, Hunt jest.
Rzuca.
Gdzie wy jesteście? Ja idę to zobaczyć. Gdzie to jest?
Kurwa, pytało.
Gdzie wy jesteście na tym polu?
Co jest? Co jest?
O, gdzie ja jestem? Pa, poleciałem.
Co się dzieje?
Stary, zamknij się, nie wkurwiej mnie.
Gdzie ty jesteś tym Ursusem?
Gdzie wy jesteście? Co się stało?
Prawy górny róg.
Gdzie ty poleciałeś?
RSK, co ty tam robisz? Ty?
Nie wiem. Halo? Żyję?
Czekaj, jak się nazywała ta muzyczka taka galaktyczna?
Hunt jest, Heniu, chowaj się, kurwa, Smaczlixa bierz.
Kamus, weź zablokuj pasę, żeby komuś zdolnemu się nie ten.
Bez kitu, nie?
Krucyfiksa bierz.
Robię to.
Daj baki, daj baki.
A gdzie ta przyczepa?
MF5, MF5 kawa.
Gdzie ten Kamaz Bakiego? MF5 mówisz?
Nie, Kamus stój do reszty tych belek
MF5 jest, no.
Czekaj, ja chcę zobaczyć Bakiego z tym Kamazem, bo ja tam widziałem jakąś śmigał, to jest 80 na godzinę po tą belkę.
Tak, tak.
Gdzie jest?
Gdzie ty, Baki jesteś?
Gdzie ty, Rasak, jesteś?
Wracam.
Pojedzie.
Baki, co?
Czekaj, tu gdzieś.
Już wracam.
Rekord lotów kosmicznych.
Boże, ja naprawdę Bakiego szanuję, jestem ja z nim.
Baki jest opanowany dzisiaj.
Dokładnie.
O, gigant się znalazł.
Ej, powiem tyle, nikt, zupełnie nikt, ten RSK.
No jest. Ej, jestem w tym, właśnie.
Kurwa jebana, no reklamy. Jaka pizda. Czekajcie.
Ej, Fortschritt też lata tutaj, no co się dzieje?
Wszystko człowieku lata już.
Akurat Forshit moim zdaniem powinien wylądować na złomowisku, ale
3, 1.
No i odezwał się.
O Ursusie nie wspomnę.
Ty tam uważaj, co mówisz.
Nie, no dobra.
85 lata.
Co tu się dzieje, no?
12, 12 lata.
O, to jest RSK.
Forshit lata.
Heniu, prawa.